Dzień dobry, Marek Grzęda, AgroFresh. Szanowni Państwo, mamy piątego października, jesteśmy w pełni zbiorów. Aktualnie sadownicy zrywają wszelkie sporty Jonagoldów, końcówka zbiorów Red Jona Prince'a, e, początek zbiorów Jonagoreda, Jonagolda de Costy, szampion w zasadzie już zerwany. No niestety jakość szampiona w tym sezonie e, nie napawa optymizmem. E, liczne, liczne spękania tutaj w zagłębieniu szypułkowym, ordzawienia poprzymrozkowe. Także zdecydowanie tutaj trzeba walczyć o, o tą jakość na finiszu, wykonywać dodatkowe zabiegi. Ostatnio mieliśmy bardzo przekropną pogodę, także zdecydowanie tutaj może nastąpić duże nasilenie gorzkiej zgnilizny podczas sezonu przechowalniczego, czyli zmory poprzedniego sezonu, kiedy to często po otwarciu komór chłodniczych straty wynosiły trzydzieści, pięćdziesiąt, a nawet więcej procent. Pamiętając przebieg warunków pogodowych wiosną dwa tysiące dwudziestego roku w okresie okołokwitnieniowym, czyli mokrą i chłodną pogodę, zdecydowanie możemy tutaj również przewidywać występowanie szarej pleśni i to w dużym nasileniu. Testy, które zostały wykonane przedzbiorczo, wskazują na to, że ta druga co do częstotliwości występowania choroba przechowalnicza pochodzenia grzybowego może zbierać żniwo podczas nadchodzącego sezonu przechowalniczego. Także jak najbardziej uzasadniona jest dalsza ochrona przeciwko, przeciwko biotycznym sprawcom chorób przechowalniczych. Szanowni Państwo, załadunek komór to nie tylko ochrona przeciwko, przeciwko gorzkiej zgniliźnie czy szarej pleśni, ale to również ustalenie prawidłowych warunków przechowywania jabłek czy też gruszek. Bardzo ważna jest optymalna temperatura do załadunku poszczególnych odmian, czyli zupełnie inaczej ładujemy komory na przykład z Jonagoldami, a, a przy innej temperaturze, jeśli chodzi o odmiany typu Empire czy Boskop. Dalej aplikacja sprawdzonych technologii, takich jak smartfresh protabs, czyli najefektywniejszej technologii zawierającej jeden metylocyklopropen, rozpoznawalnej w ponad pięćdziesięciu krajach na świecie. Na pewno smartfresh protabs tutaj nam pomoże w tym, no wydaje się, naprawdę trudnym sezonie przechowalniczym, który jest przed nami. Z pewnością wysoka jędrność miąższu, świeży wygląd owoców, zachowana barwa, zielonkowa barwa zasadnicza skórki, Jest tutaj później atutem naszych jabłek po okresie przechowywania, ale również po okresie symulowanego obrotu. Pamiętajmy, że jakość powinna być tutaj na pierwszym miejscu. W zasadzie nikt z liczących się importerów jabłek nie jest przecież zainteresowany jabłkami miękkimi, nie wspominając o jabłkach zupełnie miękkich. Jeżeli nasze jabłka będą twarde, będą też w zasadzie też soczyste, bo w zasadzie nie ma soczystości bez twardości, tak? Czyli teraz, w tym momencie na finiszu sezonu, po tym ogromie prac, które wykonaliśmy od, od wiosny, od momenta cięcia zimowego, aż teraz po zbiory, no trudno sobie wyobrazić, abyśmy e, zaprzepaścili e, szansę sprzedaży naszych jabłek w dobrej jakości, po dobrych cenach e, w kolejnych miesiącach e, roku dwa tysiące dwudziestego i w miesiącach e, wiosennych i letnich dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Oczywiście poza optymalną temperaturą, poza aplikacją smartfresh protabs, czy też zamgławianiem komór preparatem Ksydatane H N, który tutaj zabezpiecza nam owoce przed chorobami przechowalniczymi pochodzenia grzybowego. Mam tutaj na myśli gorzką zgniliznę, szarą pleśń, ale również mokrą zgniliznę. Niezwykle istotne jest poprawne dobranie warunków przechowywania do poszczególnych odmian. Czyli z jednej strony wyróżniamy odmiany, które są wrażliwe na dwutlenek węgla, na dwutlenek węgla, który notabene jest konserwatorem chlorofilu, a z drugiej strony jego wysokie stężenie obniża intensywność oddychania, czyli, czyli, e, wysokie stężenie dwutlenku węgla jest jak najbardziej pożądane, ale musimy pamiętać o tym, że w przypadku niektórych odmian możemy pozwolić sobie na wysokie stężenie dwutlenku węgla sięgające nawet trzech procent, na przykład w grupie Jonagoldów, a z drugiej strony w przypadku odmian podatnych, takich jak Empire, nawet stężenie dwutlenku węgla powyżej jednego procenta może uszkadzać owoce i takie owoce nie znajdą odbiorcy na rynku czy to krajowym, czy, czy światowym. Niestety jakość, jakość i jeszcze raz jakość. Tak jak zawsze powtarzam, nie zawsze ta wyższa jakość to zdecydowanie wyższa cena, ale wyższa jakość to zdecydowanie mniejsza konkurencja i łatwiejsza sprzedaż owoców.